Chińska podróbka korony jest w tym pałacu, musimy ją zdobyć.
Więc dlatego mi masz dać chińskie podróbki.
Dobra, wystarczy, że kupimy bilety do strefy Essy. Dawaj bilety, albo cię napadniemy.
My tutaj nie lubimy kidów z Robuxami.
Mam plan.
No, no, z drogi, z drogi, nie lubimy was. O, dzień dobry. Czy chciałby pan kawę? Nie, nie dam panu. To FBI, do widzenia. No, czego chcecie? Ile biletów? Milion.
Nie no, co ty gadasz? Jeden bilet poproszę. Zapraszamy do Alejki Witów i dziękuję za zakupy. Do widzenia. Nie lubimy was.
I nie mogą nas powstrzymać. O, tędy, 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 dobra. Chińskie podróbki.
Dobra, wypuszczaj nas stąd.
Stąd. Zakładam perukę, bo jestem łysy.
Jestem robotem! Dobra, mamy spluwę z Fortnite'a, idziemy.
Szukacie chińskich podróbek?
Tak, a...
Nie ma, giniecie. Brać te kidy.
Spokój, spokój, spokój.
Daj, ja to załatwię.
Kapibara, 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 kapibara.
Przestań. Tylko nie mów kapibary.
Kapibary jedzą orzeszki i są fajne. Na, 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 na. To życie.
Okay, I pull up, hop out at the after party. You and all your friends, they love to get naughty. Sipping on that heat, I know you love that Bacardi. 1942, I take you back in the Rari. Okay, I pull up, hop out at the after party. You and all your friends, they love to get naughty. Sipping on that heat, I know you love that Bacardi. 1942, I take you back in the Rari. Switching lanes and I'm seeing lights.
Hihi, no to narazka.
Nara.